Nadszedł maj, a wraz z nim pełnia wiosny, sezon białych nocy, okres świetnej widoczności Międzynarodowej Stacji Kosmicznej z terytorium Polski oraz Drogi Mlecznej przed świtem. Jeszcze do około 5-6 maja, zanim księżyc już na dobre wkroczy na nocne niebo, możemy podziwiać tę wyłaniającą się na wschodzie około godziny 2 w nocy świetlistą poświatę. Niestety, podziwianie Drogi Mlecznej jest dziś swego rodzaju rarytasem. Na mapie Polski jest coraz mniej miejsc, z których możemy ją obserwować, bo wymaga oczywiście możliwie jak najciemniejszego nieba. Droga Mleczna na niebie jest skumulowanym światłem odległych gwiazd i materii w ramionach spiralnych naszej galaktyki. Żyjemy blisko płaszczyzny dysku, więc układają się one właśnie w kształt takiej świetlistej wstęgi rozpościerającej się na nieboskłonie. Na maj przypada również okres bardzo dobrej widoczności Międzynarodowej Stacji Kosmicznej. Na to kosmiczne laboratorium zerkamy teraz coraz częściej. Czekamy bowiem na start misji axiom-4, w składzie której znajdzie się nasz rodak, dr Sławosz Uznański-Wiśniewski. Dziś wiemy, że misja ma wystartować 29 maja o godzinie 19:03 czasu polskiego, choć pamiętajcie, że mogą jeszcze wystąpić przesunięcia. Na początku maja wysokie przeloty stacji widoczne będą głównie w drugiej połowie nocy i przed samym świtem. Weekend majowy, wiosenny poranek i jasna stacja przecinająca drogę mleczną i powracające na nocne niebo letnie gwiazdozbiory. To fantastyczny klimat. Gorąco zachęcam Was do obserwacji właśnie tych porannych przelotów na początku miesiąca. Natomiast wysokie przeloty wieczorne będziemy mieć w drugiej dekadzie maja, a widoczność ISS z Polski zakończy się około 23 dnia miesiąca, niestety na tydzień przed planowanym startem misji axiom-4. Nie będziemy więc oglądać stacji z Polski wtedy, gdy będzie przebywał na niej Polak, choć możliwe będą obserwacje tranzytów ISS na tle Słońca w czerwcu. Weekend majowy to powrót Księżyca na wieczorne niebo. 2 maja w fazie 32% pojawi się w pobliżu bliźniąt Poluksa i Kastora. Tego samego dnia czeka nas również opozycja planetoidy Vesta, znajdująca się w gwiazdozbiorze wagi planetka, bo tak też mówimy o planetoidach, może być widoczna gołym okiem, o ile obserwujemy z naprawdę ciemnego miejsca. Lornetka z pewnością wystarczy, by ją odnaleźć. W maju i czerwcu Vesta zatoczy pętlę w okolicy gwiazdy Rigillavva w Pannie.
W nocy z 3 na 4 maja księżyc zawędruje do gwiazdozbioru Raka, gdzie spotka się z Marsem oraz gromadą M44 zwaną Żłóbkiem. To zjawisko warto obserwować przez niewielką lornetkę, właśnie ona zapewni najładniejsze, szerokie pole widzenia. W miarę upływu nocy księżyc będzie zbliżać się do Marsa, a oba obiekty zajdą już po godzinie 2 w nocy 4 maja. Kilkanaście godzin później nasz naturalny satelita osiągnie pierwszą kwadrę, a wieczorem, na zakończenie majowego weekendu, czeka nas koniunkcja Marsa z gromadą M44. Tym razem warto sięgnąć po większą lornetkę lub niewielki teleskop. Jeśli czwartego pogoda nie dopisze, można spróbować również piątego. Mars ciągle będzie blisko gromady Żółbek, natomiast około godziny 23 księżyc minie na niebie gwiazdę Regulus. Tej samej nocy swoje maksimum osiągnie rój Eta Akwarydów, drobnych odłamków skalnych pozostawionych w przestrzeni przez kometę Halleya. Radiant roju znajduje się w gwiazdozbiorze Wodnika, który w Polsce wznosi się nad horyzont dopiero w drugiej połowie nocy. Nic jednak nie stoi na przeszkodzie, by rozpocząć swoje obserwacje wcześniej, nawet przed północą. Zobaczymy wtedy mniej meteorów, ale te związane z Eta Akwarydami będą sprawiać wrażenie, jakby wystrzeliwały pionowo w górę spod wschodniego horyzontu. Choć warunki nie będą idealne, księżyc nie powinien zbytnio przeszkadzać, ponieważ znajdzie się po przeciwnej stronie nieba. 8 maja w Polsce rozpoczyna się sezon białych nocy, okres, w którym nie zapada całkowita ciemność. Najpierw tego zjawiska doświadczą mieszkańcy Polski Północnej, ale w ciągu najbliższych tygodni białe noce ogarną cały kraj. W okolicach przesilenia letniego Ziemia jest tak mocno nachylona biegunem północnym w stronę Słońca, że nawet w środku nocy jego światło dociera do górnych warstw atmosfery, gdzie ulega rozproszeniu. Nasza gwiazda podczas białej nocy nie chowa się pod horyzont głębiej niż na 18 stopni, a nocne niebo nie robi się zupełnie czarne, lecz pozostaje lekko granatowe po stronie północnej. Mieszkańcy północnej Polski mogą tego niemal nie zauważyć. Zaledwie 4 dni później, 12 maja, księżyc osiągnie fazę pełni, więc jego blask dodatkowo rozświetla nocne niebo. W nocy z 13 na 14 maja księżyc spotka się z Antaresem. Oba obiekty najładniej zaprezentują się podczas górowania przed godziną drugą. 18 Uran znajdzie się w koniunkcji ze Słońcem, a 20 Srebrny Glob osiągnie fazę ostatniej kwadry. 23 maja o poranku bardzo nisko nad wschodnim horyzontem zobaczymy go z Wenus i Saturnem w bardzo szerokiej koniunkcji. Wszystko wskazuje na to, że akurat w tym momencie będę siedział w samolocie do Windhoek, aby w ciągu najbliższych kilku wieczorów pokazywać Wam nocne niebo z astrofarmy Hakos w Namibii. Ponownie spojrzymy na najpiękniejsze regiony Drogi Mlecznej, odwiedzimy najpiękniejsze obiekty głębokiego nieba niewidoczne z Polski, a także obejrzymy przeloty kosmicznego teleskopu Hubble'a.
24 maja, jeszcze przed nowiem, księżyc spotka się z Wenus. Szukajcie ich godzinę przed wschodem słońca nisko nad wschodnim horyzontem. 3 dni później, 27 o poranku, nasz naturalny satelita znajdzie się w nowiu. A już kolejnego dnia wieczorem zobaczymy go w fazie cieniutkiego sierpa nieopodal Jowisza. Gazowy olbrzym powolutku znika z wieczornego nieba. W czerwcu złączy się ze Słońcem. 30 maja o poranku w koniunkcji górnej z naszą gwiazdą znajdzie się Merkury. W tym filmie to wszystko. Bardzo dziękuję za uwagę, dziękuję za wasze ogromne wsparcie na Patronite i życzę doskonałej pogody w maju i udanych obserwacji nieba. Cześć!